Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Kolejny dzień, kolejna drama związana z Blizzardem i Diablo 4. Tym razem chodzi o coś trywialnego, co rozwścieczyło fanów. Zanim przejdziemy do meritum, chciałbym zaprosić Was na stronę eneba.com, do której link znajdziecie w opisie. Aktualnie trwa tam promocja na gry, w które trzeba zagrać w 2023, a wśród nich takie tytuły jak Ratchet i Clank, Elden Ring, F1 2023, Mafia 3, Remnant 2, Planet Zoo, Resident Evil 4, Hogwarts Legacy, Street Fighter 4, Diablo 4, Star Wars, Jedi Ocalały i wiele, wiele innych tytułów. Niektóre są lepsze, niektóre gorsze, ale każdy znajdzie coś dla siebie. Pamiętajcie, link w opisie, a my przechodzimy do dramy związanej z Diablo 4. 20 lipca rozpoczął się pierwszy sezon Diablo 4, który na papierze wyglądał i zapowiadał się dosyć dobrze. Jednak realia były zupełnie inne. Bardzo dużo graczy po prostu nie gra w pierwszy sezon, bo im się po prostu nie chce. Rozgrywka związana z pierwszym sezonem dla wielu graczy ma takie same odczucia jak niesezonowa rozgrywka, dlatego po prostu postanowili ominąć pierwszy sezon. Jednym z większych dodatków w pierwszym sezonie dla nowych postaci były spaczone serca, które naprawdę dają wielki boost naszym postaciom. Jednak jest związana z tym pewna drama. Jest to temat tak często omawiany, że Blizzard musiał stworzyć live'a, na którym wszystko wyjaśniają. Wyjaśnili podczas niego, że większość rzeczy, które zostały wprowadzone w hotfixie, zostanie zmieniona z powrotem. Jednym z największych zarzutów graczy jest ilość miejsca dostępnego w swoim, nazwijmy to, banku. Jak pewnie doskonale wiecie, nowe serca trafiają prosto do głównego inwentarza, a to zajmuje bardzo dużo miejsca. Po kilku godzinach rozgrywki oprócz przedmiotów mamy też serca, co zajmuje nam cały inwentarz i to jest po prostu śmieszne. Na szczęście jeden z twórców Diablo 4, Joseph Piepiora, na swoim Twitterze wyjaśnił temat. Powiedział, że kwestia nowej zakładki w tym naszym banku to kwestia nie rozgrywki czy dodania tego, a kwestia optymalizacji gry. Powiedział, że, i co jest bardzo dziwne, o czym opowiemy sobie za chwilę, że stworzenie nieskończonej ilości tabów do kupienia czy nieskończonej ilości zakładek, którą możemy sobie wybrać, jest kwestią optymalizacji gry, ponieważ za każdym razem, kiedy widzimy nowego gracza na ekranie, gra wczytuje jego przedmioty i jego przedmioty w banku, co jest po prostu głupie. Ja mam tutaj tylko pytanie, dlaczego gra wczytuje przedmioty innego gracza, które znajdują się w jego skrzyni czy w jego banku? To jest po prostu bez sensu.
Z drugiej strony, czy dodanie jednej nowej zakładki, czy dwóch, czy nawet pięciu nowych zakładek popsuje grę? Innych graczy na ekranie spotykamy na tyle rzadko, że myślę, że nie byłby to wielki problem. Aczkolwiek dla Blizzarda może to być problem. Aktualnym stanowiskiem Blizzarda związanym z nowymi zakładkami jest problem optymalizacji gry, ale jeżeli w przyszłych sezonach wprowadzą fakt, że można będzie kupić za prawdziwe pieniądze dodatkowe miejsce w banku, będzie to wiało hipokryzją i myślę, że wtedy gracze wybuchną wściekłością. Aczkolwiek Joseph Piepiora zaznaczył, że jest to problem, nad którym aktualnie pracują, wiedzą, co się dzieje i mają nadzieję naprawić to jak najszybciej się tylko da. Ja uważam, że może być już jednak troszeczkę za późno. Dajcie mi znać w komentarzach poniżej albo na karcie społeczność, czy grasz w pierwszy sezon Diablo 4. Powiem wam szczerze, że ja zacząłem, ale nie wiem, czy dokończę. Trzymajcie się, na razie.